Witam na prostodoM.pl. Nazywam się Marcin Wypych i jestem tu po to, żeby pomóc Ci zdobyć najlepszy kredyt mieszkaniowy. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat, który jest według nas jedną z najważniejszych spraw dla wszystkich osób finansujących nieruchomości kredytami hipotecznymi. Mam na myśli ryzyko zmiennej stopy procentowej, a mówiąc obrazowo, ryzyko, że rata Twojego kredytu wzrośnie nawet dwukrotnie. Zaczynamy.
Partnerem kanału jest Cieplicki Finanse i Ubezpieczenia. www.cieplicki.pl.
Zazwyczaj w naszych materiałach przykłady pojawiają się mniej więcej w połowie. Tutaj jednak przytoczymy jeden już na samym początku. Większość kwot będę dzisiaj zaokrąglał, ponieważ w tym wypadku drobne nie mają znaczenia. Załóżmy, że zaciągamy kredyt w wysokości 350 tysięcy złotych na 30 lat. Oprocentowanie wynosi 3,71%. Rata równa w takim przypadku wynosiłaby 1600 zł. Przy racie malejącej na początku płacilibyśmy 2050 zł. Rata co miesiąc malałaby o około 3 zł, żeby na końcu okresu kredytowania wynieść 980 zł. Pokazałem tutaj, że raty równe są równe, a malejące malejące. Ale niestety nie jest to do końca prawdą. W całym okresie kredytowania raty mogą się zmieniać i wyglądać na przykład tak. Czyli równe można określić wieloma epitetami. Niestabilne, rosnąco malejące, lekko podchmielone, ale na pewno nierówne. W przypadku rat malejących trend jest zachowany, ale tutaj również widać, że mogą wystąpić okresy, w których raty będą rosły. Z czego to wynika? Otóż banki nie produkują pieniędzy, tylko nimi obracają. Mówiąc prostym językiem, tanio kupują i drogo sprzedają. Jak sprzedawca warzyw w osiedlowym sklepiku. Kupuje pomidory za 3 zł, sprzedaje za 5. 2 zł to marża, czyli jego zarobek. Banki działają podobnie. Tanio pożyczają pieniądze z różnych źródeł. Dla uproszczenia zakłada się, że pożyczają je sobie nawzajem. Załóżmy, że idziemy do banku A i chcemy pożyczyć owe 350 zł. Bank A, żeby móc udzielić nam takiej pożyczki, sam pożyczy te pieniądze od banku B i zapłaci za nie stawkę, która określana jest jako WIBOR, najczęściej 3M. Ta stawka dzisiaj wynosi 1,71%. To znaczy, że bank, żeby pożyczyć nam 350 tysięcy złotych, musi za nie zapłacić 1,71% w skali roku. W takim razie my zapłacimy więcej. Ta nadwyżka to marża, czyli zarobek banku. Załóżmy dla łatwego rachunku, że wynosi 2%. W takiej sytuacji nasze łączne oprocentowanie wynosi 3,71%. Przy tej wysokości rata równa to właśnie 1600 zł, a malejąca na początku 2050 zł.
Teraz my od banku pożyczyliśmy pieniądze na 360 miesięcy, natomiast 3M przy WIBORze oznacza, że bank pożyczył pieniądze tylko na 3 miesiące. Po tym czasie nasz bank musi oddać całą kwotę do banku B, a od nas dostał dopiero 6 tysięcy złotych. Skąd w takim razie bank weźmie dodatkowe 344 tysiące złotych? Znowu pożyczy. Zakłada się, że znowu od innego banku, jednak za 3 miesiące WIBOR może się już zmienić i wynosić na przykład 1,81%. W takim razie nasze oprocentowanie również wzrośnie i będzie wynosić 3,81%. To oczywiście wpłynie na ratę, która niestety również wzrośnie. I takie zmiany czekają nas prawdopodobnie co 3 miesiące. I to jest największe ryzyko, z jakim wiążecie się biorąc kredyt mieszkaniowy. Nasi klienci często zadają pytanie, o ile maksymalnie może wzrosnąć rata. Niestety nikt nie jest w stanie na nie odpowiedzieć. Osoba, która potrafiłaby to zrobić, prawdopodobnie zostałaby najbogatszym człowiekiem na ziemi, pomimo tego, że pytanie dotyczy tylko tak małego państwa, jakim jest Polska. Według nas każdy, kto zaciąga kredyt mieszkaniowy, powinien zabezpieczyć się na wypadek wzrostu raty o 100-200 zł za każde zaciągnięte 100 tysięcy złotych. Takie podejście daje całkiem rozsądny bufor bezpieczeństwa. Należy mieć na uwadze, że najprawdopodobniej, bo tutaj niestety nikt nie daje na nic gwarancji, wzrosty i spadki o tak duże kwoty nie będą z kwartału na kwartał. Zazwyczaj przy takich okresach różnice to kilka, kilkanaście złotych. Może w okresach bardziej burzliwych kilkadziesiąt. Pewnego rodzaju zabezpieczeniem są również oferty banków z tak zwanym stałym oprocentowaniem. Niestety obecnie niewiele banków ma je w swojej ofercie, a spośród dostępnych może ze dwa są warte uwagi. Powiedziałem tak zwane stałe oprocentowanie, ponieważ jest ono stałe tylko przez pewien okres, najczęściej 5 lat. W tym czasie bank gwarantuje, że rata będzie równa przy ratach równych lub regularnie malejąca przy ratach malejących. Natomiast po zakończeniu owego pięcioletniego okresu bank zaproponuje nową stopę procentową na kolejne 5 lat. Możemy się na nią nie zgodzić. W takiej sytuacji przejdziemy na oprocentowanie zmienne z marżą banku, która obowiązywała dla analogicznego kredytu w dniu podpisywania naszej umowy kredytowej. Napomknę jeszcze tylko, że obecnie ze względu na niedoskonałości stawki WIBOR oraz wymogi unijne, rząd oraz Komitet Stabilności Finansowej pracują nad opracowaniem nowych wskaźników referencyjnych, czyli wskaźników, które zastąpią m.in. omawiany WIBOR. Szczegóły nie są jeszcze znane, więc nie będziemy ich dokładnie omawiać.
Podsumowując, po pierwsze, pamiętajmy, że zaciągając kredyt hipoteczny, nasza rata będzie rosnąć i maleć praktycznie w całym okresie kredytowania. Co więcej, niestety nie jesteśmy w stanie przewidzieć ani czasu, ani wysokości tych zmian. Po drugie, z tego powodu należy odpowiednio przygotować się do opłacania kredytu, najlepiej nie kredytując się pod korek. Mam tutaj na myśli to, że rata, którą podaje nam pośrednik lub doradca bankowy i na którą się decydujemy, nie powinna być maksymalna, z jaką możemy sobie dzisiaj poradzić. Po trzecie, przy sprawdzaniu ofert zwróćcie uwagę na te z oprocentowaniem stałym. Może się okazać, że będzie to bardzo ciekawe rozwiązanie. Jeżeli szukacie kogoś, kto pomoże Wam porównać najlepsze oferty zarówno z oprocentowaniem stałym, jak i zmiennym, zapraszamy na prostodom.pl.